Cześć, pozdrawiam fanów oglądających w dzisiejszym odcinku Nawab Kebab. Według Was opinia Google cztery jeden. Gratuluję <laughs> tak wysokiej oceny temu kebabowi, który jest w zwykłej budzie, nawet nie ma gdzie zjeść, brudnej, obskurnej. Także dziwię się, że ma taką ocenę. Ulica Stalowa obok Kauflanda. Czy warto tam kupić, czy rozważyć, czy omijać? Ja uważam, że warto omijać tego kebaba jak najdalej. Ocena na końcu. Przede wszystkim bardzo długi czas oczekiwania, ceny są niskie, można powiedzieć. Natomiast porcje też są nie za duże. Takie umiarkowane są porcje. Ani nie za małe, ani nie za duże. Takie średnie. Czas oczekiwania jest zbyt długi i po prostu tutaj no, nie dbają o klienta. Jesteś zlewany, można tak powiedzieć. Po prostu. Trzeba czekać dość długo. Kebab nie ma żadnego smaku. To znaczy nie jest ani dobry, ani zły. Jest taki pośrodku, więc dziwi mnie ta wysoka ocena. Przyrządzany jest w tym zielonym naczyniu, takim co widzimy, brudnym. Jest tam wsypywane mięso, które zostało wcześniej skrojone, więc nie jest na, na bieżąco, tylko leży zimne mięso w misce. Przesypywane jest do tej zielonej miski brudnej, wsadzane do mikrofali i potem umieszczane po podgrzaniu w tej kanapce w picie. Surówka to jest biała kapusta, dwa plasterki ogórka, dwa plasterki pomidora, zalane to nie wiem czym, pastą czosnkową, to nawet nie są sosy, więc nawet nie wiem, co to jest, bo nawet tutaj nie wyczułem sosów oprócz tej pasty czosnkowej, która nawet nie miała smaku, więc pita jest posmarowana ala majonezem, też nie wiadomo, co to jest, z jakiego wiadra, kto to robił. Potem może cię brzuch boleć, możesz mieć rozwolnienie, no bo nie, wi- nie wiadomo jest źródło pochodzenia tych sosów. Po prostu no coś, to przypomina majonez, ląduje na picie i do tego jakiś sos ostry, też nie wiadomo, z czego to jest, bo nie był to sambal, a jak był, to bardzo rozwodniony. No ciężko mi to określić, także nie powiem. Yy, ja po tej kanapce miałem problemy. Nie będę mówił jakie. <laughs> Pewnie się domyślacie. Także moja ocena nie będzie jakoś specjalnie niska, bo ten kebab no, nie był ani zły, ani dobry. Natomiast sposób jego przyrządzania i niewiadomość składników, bo mięso jest z hurtowni, oczywiście z jakiegoś makrokeszu, ale te sosy niewiadomego pochodzenia, nawet nie, nie są sosami. To wszystko sprawia, że ta brudna miska, która nie jest myta, gdzie jest wkładane każde mięso do tej zielonej miski, potem do mikrofali, to powoduje mnie, że mnie bierze obrzydzenie. To u fryzjera, gdzie tną włosy, myją po każdym po prostu nożyczki czy zamiatają, a tutaj no nie myją tej miski, każde mięso ląduje dla każdego w tej brudnej misce, może być cały dzień niemyta albo całą dobę i, i ty to jesz wszystko. Także y, sposób y, y, przygotowania mnie obrzydza, y, daję ocenę y, dwa punkty na pięć możliwych według Google'a. To ma maksymalna jest piątka, ja daję dwójkę, pół punktu zabieram właśnie za sposób przygotowania tego kebaba i z nie, niewiadomego pochodzenia sosy. Nie, nie jestem w stanie określić, co to są za sosy, mm, więc nie polecam tego kebaba. Cześć, do usłyszenia w następnym odcinku.